Dziś mam dla Was test Xiaomi Smart Band 9. Czy to już szczyt możliwości, jaki może osiągnąć popularna pastylka na rękę? Sprawdźmy to. Zacznijmy od designu. Xiaomi Smart Band 9 zachowuje dobrze znany, smukły kształt, który kojarzymy z poprzednich generacji. W tym modelu, tak samo jak w poprzednim modelu, czyli ósemce, postawiono na pasek przyczepiany do pastylki, rezygnując przy tym z rozwiązania stosowanego we wcześniejszych modelach. Obydwa rozwiązania świetnie realizowały swoją funkcję, jednak ta obecna teraz lepiej się prezentuje. Ze względu na zmianę konstrukcyjną montażu paska, ważny przy zakupie jest wybór odpowiedniego koloru pastylki, ponieważ teraz nie ma możliwości zakrycia go specjalnym paskiem. Cały zegarek dostępny jest w czterech różnych kolorystykach: czarny, niebieski, różowy i mój testowany srebrny. W porównaniu do poprzednika mamy tutaj nowy materiał ramki. Xiaomi postawiło na półmatowe aluminium, co sprawia, że pastylka nie tylko wygląda bardziej elegancko, ale ma być też wytrzymalsza. W poprzednim modelu powierzchnia ta była w połysku i znacząco zbierała zarysowania i maćki. W zestawie dostajemy już zamontowany klasyczny gumowy pasek, ale bez obaw, oczywiście jest wymienny. Pasek jest bardzo dobrej jakości i jest przyjemny w dotyku. Opaska posiada wodoszczelność klasy 5 ATM. Spokojnie wytrzymuje w moim przypadku ciepłe kąpiele i nie ma tutaj żadnego problemu. Podczas prysznica nie zaobserwowałem losowego klikania przez krople wody, więc tutaj na plus. Przejdźmy teraz do ekranu. Wyświetlacz AMOLED o przekątnej 1,62 cala, który oferuje żywe kolory i świetną czytelność nawet w pełnym słońcu. Xiaomi poprawiło jasność maksymalną urządzenia, co przy 60 Hz odświeżenia ekranu daje naprawdę zadowalający efekt. Nie brakuje też funkcji Always on Display. Obsługa jest w pełni dotykowa, bez żadnych fizycznych przycisków, do czego już wszyscy przywykli w tej serii sprzętu. Wszystko działa płynnie i precyzyjnie. Przesuwając palcem z różnych stron ekranu, przejdziemy do menu, ustawień, powiadomień i widgetów. Aplikacje uruchamiają się szybko. Możemy też personalizować tarczę zegarka, a wybór jest ogromny, aż 200 różnych opcji do wyboru. Cała zmiana jest bardzo prosta i wykonywana jest w mgnieniu oka. Wszystko skonfigurujemy z poziomu opaski lub aplikacji Mi Fitness, która jest niezbędna do sparowania opaski ze smartfonem. A z baterią jest bardzo typowo, czyli producent mówi o 21 dniach przy normalnym użytkowaniu lub 9 dniach z Always on Display, jednak sprawa wygląda mniej optymistycznie. Jeżeli wykonujemy w tygodniu 5 treningów godzinnych i nie mamy Always on Display oraz śpimy z opaską z funkcją monitorowania snu, to możemy liczyć na 9 dni działania na baterii, w porywach do 10. Natomiast jak uruchomimy Always on Display, to ta wartość może spaść do 7 dni.
Nie uważam ten wynik za zły, lecz wręcz nawet dobry. Mimo wszystko jest on odległy od zapewnień producenta. A jak się sprawdza podczas aktywności fizycznej? Smart Band 9 monitoruje ponad 150 różnych dyscyplin sportowych. Są podzielone na kategorie, od sportów na świeżym powietrzu aż po sporty walk. Dla biegaczy przygotowano specjalne kursy, od lekkiego truchtu po biegi interwałowe. Podczas treningu opaska śledzi nasze tętno, obciążenie treningowe, długość kroku, a także czas na regenerację. Wszystkie statystyki można przeglądać na opasce lub w aplikacji. Fajne jest to, że synchronizacja treningów z poprzedniego sprzętu działa i nasze osiągnięcia wykonywane na innym sprzęcie mogą być kontynuowane. W tym przypadku udało się zsynchronizować z danymi z aplikacji Zip od urządzeń Amazfit i to cieszy. Xiaomi Smart Band 9 to świetne narzędzie dla osób dbających o zdrowie. Regularnie mierzy tętno, a jeśli wykryje jakieś niepokojące zmiany, wysyła powiadomienia. Sprawdza też poziom tlenu we krwi, co jest szczególnie przydatne przy intensywnych ćwiczeniach. Dodatkowo monitoruje nasz sen, analizując jego głębokość, fazy, szybkość oddychania, a nawet daje porady, jak poprawić jakość spania. I uwaga, po tygodniu użytkowania, gdy będziemy z nią spali, to opaska zdradzi, jakim zwierzośpiochem jesteś. Podsumowując, Xiaomi Smart Band 9 to ponownie udany sprzęt. Urządzenie spełnia swoje zadanie, do czego zostało stworzone. Posiada smukły design i elegancką metalową obudowę. Z jasnym, dobrej jakości ekranem AMOLED monitoruje funkcje zdrowotne i posiada tryby sportowe. Do tego dochodzi długi czas pracy na baterii i atrakcyjna cena. Można się przyczepić do braku GPS i NFC, jednak w tej cenie i rozmiarze ciężko mieć wszystko. Z pewnością nie dla każdego jest ten design zegarka, gdyż na męskich rękach wygląda delikatnie, jednak jest to dobry sprzęt. Jeśli przydał Ci się ten materiał, zostaw łapkę i obserwuj kanał po więcej.